Ja akurat jeżeli podnoszę wszystko, jest wszystko ok. Tak, słuchaj, tyle z dziewcząt, tak? Na 10 tak samo inny, tak? No to już tu w naszym środowisku rzadziej jest, ale ogólnie w Polsce można się spotkać z tym, że są dwie osoby, kilka osób, bo słuchajcie, nawet takie nazwisko jak Kowalski to jest bardzo popularne, tak? Jan Kowalski, Krzysztof Kowalski, to jest pełno osób takich w Polsce. Ale każdy...
Zbliżający się, tak?
Jaki
Tu.
Dobrze, dobrze, czym więcej takich akcji.
To zastępcy rosną.
Ja kiedyś mrugałem, a teraz powiedziałem, w życiu nie mrugnę żadnego.
Tak?
Nawet jak stoi kobieta, nie mrugnę. To nieraz tego jest.